TierLista największych ofiar ewolucji. Ps, hej, chodź tu. Jeśli kiedyś słyszeliście o frynosomie, to prawdopodobnie w kontekście niesamowite zwierzę strzela krwią z oczu! Natomiast ja wam udowodnię, że wyewoluowanie tej umiejętności jest powodem, dla którego cały gatunek jest na wyginięciu. Cały mechanizm działa dzięki mięśniom blokującym przepływ krwi w żyle. Krew się zbiera, ciśnienie się zwiększa, aż naczynka wokół pękają i frynosoma strzela. Samo strzelanie działa, bo we krwi znajduje się kwas mrówkowy, który w kontakcie z pyskiem psowatych je odstrasza. I tylko psowatych. Strzelanie nie działa na ptaki ani na węże, czyli 2/3 drapieżników. Co jest problemem, bo frynosoma i tak w nie strzela, jak we wszystko inne, co się rusza. Podczas strzelania i chwilę po jest zupełnie ślepa, czyli nie tylko strzela bez efektów, ale też traci opcję ucieczki. No dobra, ale przynajmniej jak strzela do psowatych, to zawsze działa.
Chuja.
Frynosoma nie wytwarza sama kwasu mrówkowego, ma go w sobie dzięki diecie z mrówek. Natomiast jeśli akurat wcześniej najeść czegoś innego, kwasu we krwi jest za mało i po prostu nie działa. I oczywiście, że to nie koniec. Kojarzycie to całe blokowanie przepływu krwi? Ma to swoją naukową nazwę. Nazywa się zawał serca, który występuje, gdy serce jest niedotlenione, co jest spowodowane zablokowaniem przepływu krwi w tętnicy. Widzicie jakieś podobieństwa? Żeby być fair, tętnica i żyła to nie to samo. I to jedyny powód, dla którego frynosoma nie umiera za każdym razem, gdy strzela krwią, a jest to bardziej ruletka. Czyli nie tylko strzelanie krwią oślepia i rzadko kiedy działa, ale też używanie tego grozi pierdolnięciem na zawał. Przysięgam, postacie w Overwatchu są lepiej zbalansowane. Jeśli chodzi o tier listę, myślę, że pozycja A jest zupełnie sprawiedliwa. Krew autentycznie czasami działa, więc nie mogę umieścić ich w S.
Não vai não.
Jak już wiecie z moich filmów, czy to pasożyty zmieniające w zombie, czy gąsienica podająca się za królową, by zjadać ich larwy, mrówki mają dość ciężko w życiu. Tylko że to wszystko ich wina, a bardziej ewolucji, która je upośledziła, dając im wyczuwanie feromonów, chemorecepcję jako ich główny zmysł. Teraz przedstawię z tym dwa podstawowe problemy. Dajmy na to taki zajadkowaty. Często żywi on się mrówkami, a przynajmniej we wczesnym etapie życia, później poluje na nietoperze. Używa on swojego dziobu do wysysania wnętrzności ofiar. Natomiast ma on też podstawowy problem. Jest petem. Widać, że nawet parę mrówek są dla niego poważnym zagrożeniem, a mrówki mają to do siebie, że czasem jest ich więcej niż parę. Dlatego nosi zwłoki mrówek, które zabił, by ich wciąż wydzielane feromony maskowały jego. I w ten sposób jest dla nich dosłownie niewidzialny, co totalnie działa na mrówki i nie zadziałałoby na żadnego innego, nawet najgłupszego robaka. Lubię też przypadek muchy mikrodonki, która wydziela feromon trofilaktyczny, która wydziela również królowa mrówek, gdy jest głodna, by pracownice żygały jej jedzenie do buzi. I nie zgadniecie co. Mógłbym powiedzieć coś więcej, ale ten temat jest po prostu obrzydliwy i już chyba udowodniłem swój punkt. Pora omówić kolejny problem mrówek. Nawet jeśli nikt nie używa tego przeciwko nim, feromony czasem i tak nie działają. Mrówki wydzielają feromon ścieżkowy, gdy chcą, by inne za nimi szły. W ten sposób się nie gubią, gdy idzie ich duża grupa. Problem pojawia się, gdy linia feromonów się skrzyżuje, a mrówki zaczną chodzić w kółko. Zachodzi wtedy do zjawiska spirali śmierci, w którym mrówki nieświadome, że chodzą w kółko, idą tak aż do śmierci z wycieńczenia. Najgorsze, że te, które już utknęły w spirali, wciąż wydzielają feromon, przyciągając więcej ofiar. W ostateczności jedno takie zjawisko często zabija całe mrowisko. Niestety, Tak bardzo jak życie mrówek się, nie mogę dać ich wyżej niż D. Bazowanie na feromonach jest okropnym pomysłem dla jednostek, natomiast dla mrowiska, ujdzie. <laughs> I tak lepiej wyewoluować działające oczy. Wszyscy wiedzą o prędkości gepardów, niektórzy wiedzą o poświęceniach, jakie gepard ponosi za swoją prędkość, natomiast ja chcę udowodnić, że nawet bez tych poświęceń gepard się do tego stopnia, że jest nie tylko najszybciej wymierającym wielkim kotem, ale jest już ich na tyle mało, że pula genetyczna jest za mała, by umożliwić ewolucję. Innymi słowy, dla gepardów to już koniec, ale po kolei. Zacznijmy od mięśni. W uproszczeniu w naturze istnieją dwa rodzaje mięśni. Wolnoskurczne, które potrafią działać bardzo długo, za to dosyć wolno, i szybkoskurczne, które działają bardzo intensywnie, za to spalają gigantyczną ilość energii, przez to można je używać przez bardzo krótki czas. Dla przykładu mięśnie słonia to w 70% mięśnie wolnoskurczne, a u królików 60% to mięśnie szybkoskurczne. U ludzi to podział plus minus 50%. Wolnoskurczne występują głównie u nóg, umożliwiające długie maszerowanie, a szybkoskurczne u rąk, umożliwiające napierdalanie się po łbach. U gepardów w zasadzie wszystkie mięśnie są mięśniami szybkoskurcznymi, co faktycznie pomaga, gdy gonisz ofiarę 110 km na godzinę, ale gdy już ją złapiesz, jesteś zupełnie bezbronny, nie tylko z powodu przemęczenia, ale też z przegrzania. Ponieważ takie mięśnie podczas użytkowania generują mnóstwo ciepła, więc po ich używaniu musisz się od razu ochłodzić. Sprawia to, że nawet po złapaniu ofiary gepard porzuca ją, jeśli znajdzie się ktokolwiek, kto będzie chciał ją zabrać. Bo po prostu nie mają siły, by ją bronić, ani nawet żeby siebie bronić, a to nie tylko mięśnie im utrudniają. Podczas gdy większość kotów potrafi chować swoje pazury, u gepardów są one ciągle wyciągnięte, co zdecydowanie polepsza przyczepność podczas biegu, ale je również tępi, co sprawia, że są bezużyteczne podczas walki i bronienia się. To samo z kośćmi, są lekkie, więc łatwiej się biega, przez co kruche, co sprawia, że nawet najbardziej lamerskie zwierzę potrafi je złamać. Cała taktyka gepardów opiera się na nadziei, że ofiara nie uświadomi sobie, jak łatwo jej się bronić. I to właśnie weryfikują m.in. hieny i lwy, regularnie się nad nimi znęcające i kradnące im jedzenie. I o ile taktyka wejścia na drzewo działa na hieny, o tyle przez swoje tępe pazury są najgorszymi wspinaczami od każdego innego kota, łącznie z lwami. Teoretycznie gepardy próbują unikać lwów, polując wtedy, kiedy one śpią, ale tu pojawia się kolejny problem. Lwy śpią wtedy, kiedy jest najgoręcej, czyli wtedy, kiedy gepard nie może polować, bo im się mięśnie tak przegrzewają, że serce nie nadąża pompować krwi i umierają na tak zwaną hipotermię wysiłkową. To wszystko sprawia, że gepard ma najniższą szansę na dożycie pierwszego roku życia wśród wszystkich dużych ssaków, czyli tylko 30%. Dla porównania jebana gazela ma 50%. Gepardy poświęciły mnóstwo dla prędkości, ale gdyby tylko wykształciły lepsze techniki skradania jak inne koty, uzyskałyby ten sam efekt bez bycia zwykłymi petami. Są one idealnym przykładem, dlaczego bazowanie swojego istnienia na jednej taktyce jest tak niebezpieczne. Kiedyś sobie radziły, bo tereny łowieckie były na tyle duże, że nie musiały one konkurować z innymi drapieżnikami i jakoś się udawało. Teraz, gdy przez wpływ ludzi dostępny teren jest mniejszy i muszą konkurować, po prostu nie mają szans. Długo się zastanawiałem, gdzie umieścić geparda, no ale przypadek podobny do frynosomy, więc A. Chciałem jeszcze powiedzieć, że szukając jakichś ciekawych klipów z gepardami znalazłem mnóstwo tego typu filmów. Co to jest? I dlaczego tych filmów jest tak dużo? I dlaczego tyle ludzi to ogląda?
You ain't about that shit.
Ewolucja opiera się na dwóch zjawiskach. Selekcji naturalnej, czyli jednostki bez pewnych cech umierają, zanim się rozmnożą, przez co nie przekazują dalej swoich genów. I selekcji seksualnej, czyli stworzenia bez pewnych cech nie zdobywają partnera i się nie rozmnażają. I o ile selekcja naturalna prawie zawsze działa na korzyść gatunku, to właśnie ta druga selekcja w najlepszym przypadku prowadzi do czegoś nieszkodliwego, typu samce pająków pawich zaczęły tańczyć, by przyciągać samice, albo samce rozdymek budujące cokolwiek to jest. To w najgorszych przypadkach zupełnie kaleczy cały gatunek i teraz kilka przykładów. Samice fiddler kraba, po polsku nazywają się łuca, wybierają samców z dużymi prawymi szczypcami. Miliardy lat ewolucji później samce łuca mają tak duże prawe szczypce, że są one zupełnie bezużyteczne. Nie nadają się ani podczas jedzenia, ani nawet walki. Łuce próbują przebywać poza wodą tak krótko, jak się tylko da, by unikać drapieżników. Jedzą one tylko na lądzie, a samce przez to, że mogą używać tylko jednego szczypca, jedzą dwa razy dłużej, przez to umierają <laughs> trzy razy częściej. Podobna sytuacja jest u pawi. Im samce mają większy ogon, tym bardziej przyciągają uwagę samic i w efekcie też drapieżników. W dodatku większe ogony utrudniają widoczność, przez co łatwiej ich zajść od tyłu. No i zwiększają wagę, przez co pewnie niełatwo się lata. Są jeszcze robaki w podobnej sytuacji, ale nie mam tu nic więcej do powiedzenia oprócz uuu, patrz, jak dziwnie wygląda. Ale chyba właśnie oni mają najgorzej. No nic. Na tier liście raczej wszystkich umieszczam w S. To są chyba najlepsze przykłady ofiar ewolucji. Nie licząc tych, co już wyginęli. Drogi YouTubie, wyszukałem peacock, wyszukiwarkę, peacock, wyszukałem peacock. Co to jest? Co to kurwa jest? Dlaczego? O co tu chodzi? Co to jest? Dlaczego mi to polecacie? Jak to jest powiązane z peacockiem? Dlaczego tam jest w ogóle peacock? O co tu chodzi? Co to